Witam Państwa serdecznie, z tej strony Frank Kozłowski z Francji się kłania. Dzisiaj tłumaczę wiadomość dźwiękową od kanału telegramowego Denkanstöße od Johannesa Müllera. Bardzo fajnie wypowiedział się i wytłumaczył temat BlackRock i Vanguard, więc serdecznie zapraszam.
Die epische Auswirkung der Insolvenz von BlackRock und Vanguard, auch geeignet für Einsteiger.
Epickie skutki niewypłacalności BlackRock i Vanguard. Ta informacja jest też dla początkujących.
Seid mir ganz herzlich gegrüßt, alle lieben Mitmenschen.
Bardzo serdecznie Was witam.
Am Mikrofon ist der Johannes.
Przy mikrofonie jest Johannes.
Am vierundzwanzigsten neunten, vor wenigen Tagen, haben wir erlebt die Insolvenz der zwei genannten Megakonzerne BlackRock und Vanguard in den U S A.
dwudziestego czwartego września, parę dni temu, dożyliśmy niewypłacalności megakoncernów BlackRock i Vanguard w Stanach Zjednoczonych.
Das Ganze wurde angekündigt, etwa im Februar zweitausendzweiundzwanzig, durch die Ansprache der Figur Friedrich Merz im sogenannten Bundestag, als er meinte, der vierundzwanzigste neunte wäre ein Tag, ja, an dem sich alle Menschen ein Leben lang erinnern würden.
To wszystko zostało w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ogłoszone w Bundestagu przez figurę Friedricha Merza, kiedy ogłosił, że dwudziesty czwartego wrzesień będzie dniem, o którym przez całe życie będziemy sobie przypominać.
Viele haben bis heute nicht verstanden, dass das eingetreten ist, geschweige denn, wieso das eingetreten ist.
Wielu z Was nie zrozumiało, że to się stało i nie wiedzą, dlaczego to się stało.
In diesem Audio möchte ich auch denen unter euch, die etwas weniger Kenntnis haben von der Finanzwirtschaft, geschweige denn der Menschheitssteuerung, erläutern, was wir ja für ein Erdbeben, ein Tsunami, ein Mega-Event erlebt haben.
Dlatego chcę i tym wytłumaczyć, którzy nie mają pojęcia o świecie finansowym i o kontroli ludzkości. Nawet nie wiecie, jakie trzęsienie ziemi, tsunami, jaki mega event przeżyliśmy.
Wir haben im Grunde genommen ja, gesehen, zugeschaut, ohne es zu verstehen, wie die gesamte satanische Steuerung der Menschheit explodierte, detonierte, wie sie zu Grabe getragen wurde.
Właściwie przyglądaliśmy się temu bez zrozumienia, jak cała szatańska kontrola eksplodowała, detonowała, jak została zaprowadzona do grobu.
Die Steuerung der Menschen über das Weltwirtschaftssystem, natürlich an der Spitze kontrolliert über den Vatikan, über die City of London und dann schlussendlich über die Companies eben führend BlackRock und Vanguard.
Kontrola ludzkości przez światową gospodarkę, oczywiście na szczycie przez Watykan, City of London i w końcu przez wszystkie korporacje, które prowadzone są przez BlackRock i Vanguard.
Was sind das für Firmen?
Co to są za firmy?
Beides sind sogenannte Asset Management Companies, also Firmen, die Investitionen verwalten.
Obydwie są asset management kompanie. To są firmy, które zarządzają inwestycjami.
Kann man sich ganz einfach vorstellen, man gibt ihnen Geld, ja, und sie investieren dann in Firmenanteile.
To jest bardzo proste. Daje się im pieniądze, a one inwestują w udziałach korporacyjnych.
Das Ganze nicht im kleinen Stile, sondern, man halte sich fest, Zahlen aus zweitausendfünfzehn, die also schon sieben Jahre alt sind.
To wszystko nie w małym stylu, tylko trzymajcie się. To są cyfry z dwa tysiące piętnastego roku.
Da hatten sie Investitionen in seine tausendsechshundert U S-Firmen, die aber wiederum hatten Hunderte von Unterfirmen, sodass man sicherlich in Summe auf eine zigtausend Zahl kommt an Firmenbeteiligungen.
Wtedy już zarządzali w tysiąc sześćset amerykańskich firmach, a te znowuż posiadały setki podfirm, które składają się z dziesiątki tysięcy firm i udziałów.
Die ja, Summe der Shareholder Values, also der Investitionen betrug bereits zweitausendfünfzehn mehr als neun Billiarden Dollar.
Ta suma inwestycji wynosiła w dwa tysiące piętnastym roku powyżej dziewięciu bilionów dolarów.
Das ist eine Zahl mit zwölf Nullen.
To jest cyfra z dwunastoma zerami.
Um sich das einmal vorzustellen, ihr wisst, tausend hat drei Nullen, eine Million sechs Nullen, eine Milliarde neun Nullen.
Aby sobie to wyobrazić, tysiąc ma trzy zera, milion sześć zer, miliard dziewięć zer.
Wir reden von neun Billiarden Dollar, also von neuntausend Milliarden Dollar.
Mówimy o dziewięciu tysiącach miliardów dolarów.
Ein gigantisches Maß an Kohle.
Gigantyczny rozmiar pieniędzy i we wszystkich tych podanych firmach BlackRock i Vanguard posiadały majorskie prawa, to oznacza posiadali większość akcji i posiadali kontrolę nad tymi firmami.
Ja, und in alle diesen genannten Firmen waren BlackRock und Vanguard die sogenannten Majoritätshalter, also sie haben die Mehrheit der Aktienpakete gehalten, damit natürlich die Kontrolle über diese Firmen gehabt. Vereinfacht gesprochen, BlackRock und Vanguard kontrollierten, was die Menschen denken, was sie essen, sie kontrollierten die Gesundheit der Menschen, sie kontrollierten die Technologie und sie kontrollierten die Regierungen.
Łatwiej wytłumaczone, BlackRock i Vanguard kontrolowały, co ludzie myślą, co jedzą, kontrolowali ich zdrowie, kontrolowali technologię i kontrolowali rządy.
Sie kontrollierten alles, die gesamte Versklavung über die Schiene der wirtschaftlichen Einflussnahme.
Kontrolowali wszystko. To całe zniewolenie przez tą szynę wpływu gospodarczego.
Viele Menschen können sich jetzt schwer vorstellen, wie das funktioniert.
Wielu ludzi nie może sobie to wyobrazić.
Nehmen wir da einmal ein Beispiel.
I tutaj znowu podam przykład.
Die genannten BlackRock und Vanguard hielten die Mehrheitsanteile an Coca-Cola und an Pepsi, also an zwei Wettbewerbern wohlgemerkt.
BlackRock i Vanguard posiadali większość w Coca-Cola i Pepsi. U dwóch kontrahentów.
Es ist eine Illusion zu glauben, dass das Wettbewerber sind.
To jest iluzja, myśląc, że to są kontrahenci.
Das geschieht nur auf der Marktebene gegenüber den Kunden.
To tylko na rynku, na scenie rynkowej tak się dzieje.
Beide gehören dem gleichen Eigentümer. Und diese zwei Firmen, Cola und Pepsi, die beinhalten wiederum zahllose Marken.
Obydwie te firmy należą do tej samej firmy. Coca-Cola i Pepsi posiadają znowu inne marki, które produkują więcej rzeczy niż napoje, na przykład chips, czekolady i tak dalej.
Die produzieren weit, weit mehr als nur die Getränke, zum Beispiel Chips, Schokoladenriegel und dergleichen mehr. Ja, weitere typische Investitionen, das war beispielsweise Apple und Microsoft.
Dalsze typowe przykłady inwestycji to jest Apple i firma Microsoft.
Bei beiden waren BlackRock und Vanguard die Mehrheitsanteilseigner.
W obydwóch BlackRock i Vanguard posiadały większość akcji.
Die gesamten Big Tech Companies gehören dazu.
Wszystkie korporacje Big Tech do tego należą, jak i również Amazon, Facebook, Twitter, Google i główny koncern Alphabet.
Wir finden weiterhin im Portfolio Amazon, Facebook, Twitter, Google und überhaupt den Mutterkonzern Alphabet. Sehr wenige Menschen wissen überhaupt nur, dass diese ganzen Silicon Valley Big Tech Companies oder auch Social Media Companies zu einem Zentralunternehmen gehören namens Alphabet.
Bardzo mało ludzi wie o tym, że te wszystkie Silicon Valley, Big Tech, korporacje i social media kompanie należą do centralnej korporacji, to jest Alphabet, a właścicielem Alphabet jest znowuż BlackRock i Vanguard.
Und das wiederum ist im Eigentum von BlackRock und Vanguard. Mit zum Portfolio gehören aber auch die ganzen Medienkonzerne.
Do dalszych firm należały też wszystkie koncerny medialne.
Auf der U S-Seite sind das beispielsweise Time Warner oder Comcast, Disney, News Corp.
W Stanach na przykład Time Warner, Comcast, Disney, News Corp.
Und dann gibt's Natürlich auch noch viele, viele Firmen aus dem Bereich der Unterhaltung oder auch der Medien, Firmen wie Viacom, Sony oder die Fernsehsender E S P N, C B S, N B C, auch Filmstudios Paramount und viele, viele weitere.
I wiele, wiele firm z branży rozrywkowej lub medialne firmy jak Viacom, Sony albo telewizyjne stacje C N N, C B S, L B C, studia filmowe jak Paramount i różne inne.
Ja, und dann haben wir natürlich auch noch die ganzen Pharmakonzerne, die dazugehören.
I oczywiście mamy też te wszystkie koncerny farmy farmaceutyczne, na przykład Pfizer, Johnson i Johnson, Merck.
Beispielsweise Pfizer, Johnson und Johnson und Merck. In allen diesen Firmen waren BlackRock und Vanguard die Mehrheitsanteilseigner.
We wszystkich tych firmach BlackRock i Vanguard posiadali większość udziałów.
Die konnten über die Schiene Aufsichtsrat, deren Vorstand, Geschäftsführung in jeder beliebigen Art und Weise Einfluss nehmen auf die Art der Geschäftsabwicklung der Geschäftsführungen.
Tak mogli za pomocą Rady Nadzorczej, Rady Dyrektorów i zarządcy brać aktywny udział w zarządzaniu na różnych szczeblach. To znowu tłumaczy, dlaczego w ekstremalnej formie na terenach niemieckojęzycznych, ale też w intensywnej formie odbywa to się też w Stanach Zjednoczonych.
Das wiederum erklärt auch, was wir in Extremform im deutschsprachigen Raum erleben, was aber auch in sehr, sehr intensiver Form in Amerika festzustellen ist, eine komplette mediale Gleichschaltung.
Ta medialna jedność to jest bardzo proste.
Ist völlig simpel, BlackRock und Vanguard geben das Skript vor und auf jedem beschissenen Fernsehsender kommen exakt die gleichen Nachrichten.
BlackRock i Vanguard podają swój skrypt i w każdej zasranej stacji telewizyjnej wychodzą te same wiadomości.
Ja, und für uns natürlich lustig, mit dazu, zu dem Produktportfolio oder dem Investmentportfolio, gehört natürlich auch die Constellis.
No i dla nas bardzo śmieszne, do tych produktów, które zarządzają BlackRock i Vanguard, należy też firma Constellis, a z tym również te wszystkie nazistowskie sługusy, które u nas nazywają się policją, to są wszystko zatrudnieni w BlackRock i Vanguard.
Damit die ganzen Nazi-Schergen, die bei uns Polizei nennen, sind das alle Angestellte im Endeffekt von BlackRock und Vanguard. Und jetzt gibt's noch eine lustige Geschichte.
I teraz bardzo śmieszna historia.
Der größte Shareholder bei BlackRock ist Vanguard.
Największy inwestor w BlackRock jest Vanguard.
Das heißt, die zwei sind auch wiederum ganz eng miteinander verbandelt.
To znaczy ci dwoje są ze sobą, bardzo blisko ze sobą spokrewnieni.
Damit haben wir schlussendlich eine mega Weltwirtschaftscompany
W tym układzie mamy jedną wielką korporację gospodarki światowej o tych dwóch nazwach, w którym posiadaniu są wszystkie media, wszystkie
mit diesen zwei Namen und die besitzt im Grunde genommen alle relevanten Medien, alle relevanten medizinischen Themen, sämtliche Big Tech Corporations, die gesamte Nahrungsmittelindustrie und sie besitzen die Regierungen.
tematy medyczne, wszystkie big tech korporacje, cały przemysł żywnościowy i posiadają rządy.
Regierungen sind beschissene Firmen.
Rządy są zasrane firmy.
Bei uns alle eingetragen in Delaware in den U S A.
U nas wszystkie zarejestrowane w Delaware w Stanach Zjednoczonych.
Wir haben oft darüber gesprochen, diese Nazi-B R D, das sind siebenundvierzigtausend Firmen.
Już często o tym rozmawialiśmy. Ta faszystowska Republika Federalnych Niemiec to jest czterdzieści siedem tysięcy zarejestrowanych firm.
Und wenn man sich die Mühe macht, das zurückzuverfolgen, der finale Eigentümer davon, da kommen wir zu BlackRock und Vanguard.
Jeżeli obierzemy odwrotną drogą, dojdziemy do wniosku, że głównym właścicielem jest BlackRock i Vanguard.
Jetzt können wir zurückgehen, es gab bereits zweitausendneun auf die Schnelle recherchiert, Meldungen im Internet, die darauf hinwiesen, was da für ein Spiel läuft, wie es sich entwickeln wird.
Teraz możemy sobie przypomnieć rok dwa tysiące dziewiąty. W medialnych informacjach, w internecie pisane było, jaka gra się rozgrywa, jak się to rozwinie.
Wir haben bereits Anfang zwanzig zwanzig klarste Artikel gesehen, die prognostizierten die kommende Insolvenz.
W dwa tysiące dwudziestym roku widzieliśmy wyraźne prognozy. Przyszła podupadłość tych dwóch firm i w lutym Friedrich Merz to wygłosił, no i dwudziestego czwartego września to zostało wygłoszone.
Und das Ganze wurde ja dann explizit durch Friedrich Merz im Februar, meine ich, angekündigt, im vierundzwanzigsten September offiziell gemacht. Es ist keine Insolvenz.
To nie jest podupadłość, nie.
Nein, es passiert nicht, dass nach, was weiß ich, hundert Jahren oder wie lange auch immer, solche Megakonzerne plötzlich pleite gehen.
To nie jest możliwe, że po osiemset latach czy ilu latach takie wielkie koncerny plajtują.
Was wir erleben, ist die Zwangsenteignung.
To, co tutaj widzimy, to jest wywłaszczenie.
Die Zwangsenteignung basierend auf den zweihundertneunzehn Gesetzen, den Executive Orders von Donald J.
To wywłaszczenie bazuje na dwustu dziewiętnastu prawach dekretów Donalda Trumpa z okresu dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Trump aus dem Zeitraum von zweitausendsiebzehn bis zweitausendeinundzwanzig. Und mit diesen zweihundertneunzehn Gesetzen damals Donald J.
Tymi dwustu dziewiętnastoma prawami Donald Trump jako prawdziwy czterdziesty piąty prezydent z Washington D C, gdzie został legalnie wybrany pod konkordatem watykańskim, City of London,
Trump als rechtmäßiger fünfundvierzigster Präsident von Washington D C, also wohlgemerkt gewählt unter ja, dem Vatikanischen Konkordat, der City of London. Mit diesem hat er ein Fundament aufgebaut für die Menschheitsbefreiung, für die Errettung der Geschöpfe Gottes aus der Versklavung letzten Endes des Vatikans über die drei Schienen, die wir da kennen, das Religiöse über den Vatikan selber, das Wirtschaftliche über die City of London und das Militärische über Gewalt ohne Ende durch Washington D C und natürlich angeschlossen Pentagon und dergleichen.
tymi prawami zbudował fundament dla wyzwolenia ludzkości, do wyratowania istot ludzkich z niewolnictwa watykańskiego, przez to niezwolenie religijne przez Watykan, gospodarcze przez City of London i wojskowe przez różne wojny przez Washington D C, Pentagon i tak dalej.
Die wirtschaftliche Struktur wurde damit zu Grabe getragen, getötet, vernichtet am vierundzwanzigsten September diesen Jahres, vor wenigen Tagen.
Gospodarcze struktury zostały zaprowadzone do grobu, zabite, zniszczone dwudziestego czwartego września tego roku. Parę dni temu.
Es ist vorbei.
Jest zakończone.
Satan wird für tausend Jahre in Ketten gelegt.
Szatan zostaje zakuty na tysiąc lat w łańcuchy i tymi dwustoma dziewiętnastoma prawami, dekretami Donalda Trumpa cały kapitał, który został przez całe stulecie zrabowany ludziom, ten kapitał powraca do suwerena, do wolnych ludzi, wolnych istot bożych.
Ja, und mit diesen zweihundertneunzehn Gesetzen, Executive Orders von Donald J. Trump, damit erleben wir die Rückführung des gesamten über ein komplettes Jahrhundert den Menschen geraubten Kapitals wieder zum Souverän, zu den freien Menschen, den Geschöpfen Gottes. Das wird alles kommen, findet Umsetzung über die Vertragswerke Gesara Nesara im Quantenfinanzsystem.
To wszystko się wydarzy przez umowy Nezara i Gezara i przez kwantowy finansowy system.
Bei uns wird es dann da geben die Volkswohlfahrt im Zuge der Verfassung aus dem Kaiserreich.
U nas w Niemczech to dobro publiczne zostanie zwrócone za pomocą konstytucji Cesarstwa Niemieckiego.
Wir können zugucken, wie das jetzt alles geschieht. Und natürlich ist damit auch absolut klar und logisch, dass die beschissenen Medienkonzerne, die ja alle im Besitz sind von BlackRock und Vanguard, die werden schwerlich berichten über ihren eigenen Tod.
Możemy teraz spoglądać na to, co będzie się działo, ale też jest jasne i logiczne, że te posrane koncerny medialne, które są w posiadaniu BlackRock i Vanguard, nie będą tak chętnie opowiadały o swojej śmierci.
Das erklärt, wieso wir noch ein bisschen Geduld haben müssen, bis das Militär die Bildfläche betritt.
To potrwa tak długo, aż wojsko stanie na scenie i dokładnie wytłumacząc to, wojsko będzie w każdej chwili mogło powiedzieć koniec, wy jesteście bankrutami, Waszą firmę zamykamy, my tutaj przejmujemy to.
Und genauso gut erklärt es, wieso das Militär zu jedem beliebigen Zeitpunkt sagen kann: Schluss, ihr seid insolvent, euer Geschäftsbetrieb wird hiermit eingestellt. Wir übernehmen. Ganz einfach.
Całkiem zwyczajnie prosto.
Alles abbildbar im Handelsrecht.
Wszystko jest ustalone w prawach handlowych.
Damit war dieser vierundzwanzigste neunte, wenn man das versteht, das war eigentlich der Punkt der Erlösung der Menschheit.
Dlatego dwudziestego czwartego wrzesień, jeżeli to się rozumie, to był właśnie ten punkt wyzwolenia ludzkości.
Ist es angekommen?
Czy to dotarło?
Also ihr Lieben, für alle, die da immer wieder meckern, es geschieht ja nichts,
Moi kochani, dla wszystkich, którzy ciągle marudzą, nic się nie dzieje,
es ist wirklich einfach zu verstehen.
jest to bardzo proste do zrozumienia.
Wir haben alles Erforderliche immer mitgeteilt bekommen.
Wszystko, co było ważne, zawsze wam opowiadaliśmy, trzeba było tylko spróbować to zrozumieć.
Man brauchte sich nur die Mühe zu machen, es verstehen zu wollen. Damit ist natürlich auch kristallklar, dass jetzt mit dem Wechsel von September auf Oktober, mit dem Auslaufen der Verträge mit dem Vatikan, vermutlich die goldenen Bullen des Papstes, da bin ich mir nicht sicher, dass damit auch die Publikmachung erfolgen wird.
Tym teraz jest też krystalicznie jasno, że teraz ze zmianą z września na październik, z kończącą się umów z Watykanem, przypuszczam też koniec tej złotej buli papieskiej, co niebawem zostanie już ogłoszone publicznie.
Deswegen erleben wir ab dem ersten zehnten
Dlatego od pierwszego października będziemy widzieć wojsko na ulicach, ujawnienie rządu wojskowego, oczywiście nie przez Bundeswehrę, bo ona też jest posraną firmą o ilości pięćset sześćdziesiąt pięć firm zarejestrowanych w Delaware, w posiadaniu, w byłym posiadaniu BlackRock i Vanguard.
die Militärs auf den Straßen, die Sichtbarmachung der Militärregierung, selbstverständlich nicht durch die Bundeswehr, die auch wiederum beschissene Firmen sind, fünfhundertsechsundfünfzig Stück, eingetragen in Delaware, ehemals ja, im Besitz von BlackRock und Vanguard. Die sind pleite, die kriegen jetzt alle keine Kohle mehr.
Oni są zbankrutowani. Oni już teraz nie otrzymają pieniędzy.
Pensionen futsch, Renten futsch, Gehälter futsch, Löhne futsch.
Renty nie będzie, pensji nie będzie, wypłat nie będzie. To tyczy się wszystkich policjantów i wszystkich pracowników Bundeswehry.
Gilt für alle Polizisten, für alle Bundeswehrangestellten. Es ist vorbei.
Jest koniec.
Jo, wird spaßig.
Tak, będzie wesoło.
Also ihr Lieben, bedanken wir uns bei unserem Schöpfer, bei unserem himmlischen Vater, bei unserem Heiland Jesus Christus, weil über diesen ganzen Dingen steht nicht nur die Steuerung der White Hats,
Moi kochani, podziękujmy naszemu Stwórcy, Ojca Niebieskiego, naszego Jezusa Chrystusa. Nad tym wszystkim nie stoją tylko White Hats.
am Ende der Kette landen wir bei unserem Herrn.
Na końcu wylądujemy
Ihm verdanken wir die Erlösung, die Befreiung, die Errettung,
u naszego Pana i Jemu podziękujemy za zbawienie, rozwiązanie dualizmu i eliminacji szatańskiego bieguna.
Auflösung der Dualität und die Eliminierung des satanischen Pols. Das war's.
To było wszystko.
Und seid auch so lieb, wenn ihr möchtet, und verteilt dieses Audio an Mitmenschen, die bislang das alles noch nicht glauben konnten, die sich schwer damit taten, das Geschehen anzunehmen, weil es ja nicht sichtbar war in der alten Welt.
I bądźcie tacy mili, jeżeli chcecie, rozpowszechniajcie to nagranie ludziom, którzy w to do dzisiejszego dnia nie mogą jeszcze w to uwierzyć, w te rzeczy, które nie były widzialne w Starym Świecie.
Ich hoffe, dass meine Erläuterungen dazu beigetragen haben, das jetzt verstehen zu können.
Mam nadzieję, że trochę wam to mogłem dobrze wytłumaczyć.
Ich wünsche euch von Herzen alles, alles Liebe, Gottes Segen, einen guten Ausklang der alten Zeit und eine riesige Freude auf das Kommende.
Życzę wam z mojego całego serca wszystkiego miłego, Bożego błogosławienia, dobrego wybrzmiewania Starego Świata i radujmy się na to, co nadchodzi.
Euer Johannes.
Wasz Johannes.